Witam Was serdecznie w to smutne, styczniowe, deszczowe popołudnie. Opowiem Wam na gorąco o samochodzie, który właśnie sprawdzałem dla klienta, który jest u nas na pakiecie poszukiwań. Toyota Avensis, polski salon, drugi właściciel, 2016 rok produkcji. Polecany, lubiany przez nas silnik 1.8 benzyna, 147 koni, sprzężony z automatyczną, bezstopniową skrzynią biegów o oznaczeniu Multidrive. Dobra wersja wyposażenia, 150 tysięcy kilometrów przebiegu, serwis od początku do końca tylko i wyłącznie w ASO. Klient zgłosił się do nas już jakiś czas temu z prośbą o wyszukanie auta klasy średniej, sedana, z benzynowym silnikiem oraz automatem. Klient wskazał, że podobają mu się Toyoty Avensis oraz Mazdy 6 i my zazwyczaj właśnie klientom, którzy szukają takiego samochodu w granicach 50, 60, 70 tysięcy złotych, polecamy właśnie Toyoty z benzyniakami oraz Mazdy, dlatego że w naszym odczuciu oraz z naszego doświadczenia wynika, że są to samochody bezproblemowe, nie sprawiające większych trudności eksploatacyjnych swoim nabywcom. Tutaj klientowi przede wszystkim podobała się Toyota Avensis z silnikiem 1.8. Silnik 1.8 to jest konstrukcja już, która kilka lat ma. Była oferowana zarówno w pierwszej, jak i w drugiej, jak i w trzeciej generacji Toyoty Avensis. Oczywiście moc tych silników się zmieniała w zależności od zmian, które producent po kolei poczyniał. W ostatniej generacji, w trzeciej generacji Toyoty Avensis silnik ten miał 147 koni. Jest to silnik napędzany przez łańcuch rozrządu, wtrysk wielopunktowy. W zasadzie silnik naprawdę nie sprawiający większych problemów. Czasami w okolicy 200 tysięcy kilometrów przebiegu zdarzają się zapocenia bądź wycieki z okolic napinacza rozrządu, pokrywy rozrządu czy pokrywy zaworowej. Natomiast są one zazwyczaj nieduże oraz stosunkowo łatwe do zlikwidowania oraz nie generują większych kosztów. Poza tym silniki benzynowe Toyoty są najczęściej bezproblemowe. Problemem Toyot oraz Mazd, ale w tym przypadku mówimy o Toyocie, jest korozja. Zawsze podczas rozmowy wstępnej ze sprzedającym pytamy, czy samochód był garażowany, a jeżeli nie był, to czy stał na twardym podłożu, czy na mokrym. Ewentualnie, jeżeli to jest kolejny właściciel samochodu bądź handlarz, to pytamy, czy osoba sprzedająca wie, czy poprzedni właściciel samochód garażował i gdzie parkował. Jest to tym bardziej ważne, że Toyoty i Mazdy niestety dość mocno rdzewieją od spodu. W Toyotach najbardziej newralgicznymi punktami są progi, podłoga z tyłu oraz okolice mocowania przewodów hamulcowych przy tylnych kołach. Te punkty najczęściej w Toyotach rdzewieją. Dzisiaj pojechaliśmy dla klienta po Toyotę Avensis. Drugi właściciel, polski salon, 16 rocznik, auto garażowane przez cały czas. Jakie były wady samochodu? Samochód miał zużyte tylne klocki hamulcowe oraz do wymiany w trybie pilnym jest cały komplet przednich hamulców, to znaczy tarcze plus klocki. Samochód był bezwypadkowy, natomiast potwierdziłem podczas oględzin to, o czym wspomniał sprzedający w trakcie pierwszej rozmowy, A mianowicie auto miało dwie obcierki parkingowe, prawy tylny błotnik i lewy tylny błotnik. Oba błotniki zostały polakierowane, szkody były likwidowane bezgotówkowo w ASO. Otrzymaliśmy zdjęcia szkód do wglądu oraz błotniki zostały polakierowane zgodnie ze sztuką. Na lewym tylnym błotniku było trochę szpachli pod 600, 700, 800 mikronów. Na prawym tylnym błotniku był w zasadzie tylko położony drugi lakier, nic więcej. Podczas sprawdzania stanu blacharsko-lakierniczego oraz stanu silnika nie miałem większych zastrzeżeń. Nie zidentyfikowałem żadnych wycieków, ani żadnych informacji o kolizjach, które nie zgadzałyby się z tym, co przekazał nam sprzedający. Zatem pojechaliśmy na jazdę próbną oraz zabraliśmy auto na stację kontroli pojazdów, gdzie sprawdziliśmy auto od spodu i oto co zobaczyliśmy. Moim zdaniem, a sprawdzałem tych Toyot, ogólnie Toyot, Corolli, Aurisów, Avensisów, Verso, z podobnych roczników, z podobnymi przebiegami, w ubiegłym roku kilkanaście sztuk. Ta Toyota jest moim zdaniem zdecydowanie najlepszą Toyotą, jaką w poprzednim, no oraz w tym roku, ale mamy dopiero styczeń, więc tych Toyot jeszcze za dużo nie widziałem. Moim zdaniem fantastycznie utrzymana od spodu. Dowód na to, że jeżeli garażujemy samochód i dbamy o niego, to nawet Toyota potrafi się oprzeć rdzy. Samochód został ostatecznie kupiony za 61 tysięcy złotych. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Moim zdaniem bardzo dobry zakup i moim zdaniem klient będzie bardzo zadowolony, jak zobaczy samochód na żywo. Do zobaczenia.